Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Słowo dzisiejsze to odprawił. Odprawić kogoś z dobrym słowem, z błogosławieństwem. Jak do dzisiaj tak jest w górach, w wielu domach pewno, a może nie tylko w górach, ale ja mam doświadczenie z gór. Szczególnie kiedy przyjeżdżam do domu rodzinnego, kiedy się wchodzi, to mówi się pochwalony Jezus Chrystus, a jak się wychodzi, to mówi zostańcie z Bogiem albo Boże cię prowadź. No właśnie, odprawić kogoś, z tym Boże cię prowadź, albo odprawić kogoś, wychodząc od Niego z domu, powiedzieć, zostań z Bogiem, no to, to chyba po prostu naśladować Chrystusa, który odprawił tłumy. Właśnie z tym, co kontynuację ma zawsze w Eucharystii. Na koniec, gdy mamy rozesłanie, mówimy. Idźcie w pokoju Chrystusa. Odprawić kogoś to znaczy wyprawić kogoś w drogę z dobrym słowem, z Bożym błogosławieństwem, z życzliwością, a wtedy na pewno i serce człowieka, którego odprawiamy, i nasze serce na pewno będą spokojniejsze. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący. Ojciec i syni Duch Święty. Amen. Nie wyłączajcie się jeszcze, bo mam zapowiedź niespodzianki. Otóż w październiku i w listopadzie tutaj w Stadnika chcemy zorganizować dwa weekendy warsztatowe pod tytułem Jedno Słowo. Niebawem na rekolekcję24.info, oczywiście poinformuję Was o tym, wystawimy zapisy na te warsztaty. Miejsca są bardzo ograniczone. Dlatego, kto pierwszy, ten lepszy. Dwa terminy, jeszcze raz powtórzę: październik, listopad, warsztaty z modlitwą e, jednym słowem, które będę miał radość oczywiście poprowadzić. No i jest to wypadkowa na pewno od tych kilku lat naszej modlitwy tutaj wspólnej na YouTubie, a teraz e, jest taki pomysł, by spotykać się także w ramach jednego słowa realnie, więc mam nadzieję, że będziemy mogli okazję się spotkać.